Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale AUDIOmonolog w pierwszym odcinku w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Nie jestem w studiu, jak widać. Jest ze mną logo studia. Studio działa, studio funkcjonuje. Serdecznie zapraszamy do skorzystania z naszych usług. Szczegóły w linkach na stronie. A co w dzisiejszym odcinku? Jest ze mną mój stary przyjaciel. Bardzo go lubię, bardzo go cenię. Są to olbrzymie wspomnienia. Dlaczego? Dlatego, że ten zestaw głośnikowy Z G C myślnik trzydzieści myślnik cztery myślnik pięćdziesiąt sześć jest to pierwszy mój zestaw głośnikowy. Lata temu, nie kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, to był mój pierwszy zestaw głośnikowy. I dzisiaj będzie towarzyszył mi tutaj w programie. Nie będę sam, tylko z kamerą, ale również z urządzeniem audio, jakim jest ten zestaw głośnikowy. Będzie mi towarzyszyć. A dlaczego? Dlatego, że w dzisiejszym odcinku temat zestawów głośnikowych, ale nie będzie mi chodziło o same zestawy głośnikowe, ale o to, co się z nimi w sposób bezpośredni, ścisły wiąże. To najsłabsze ogniwo toru elektroakustycznego, o którym mówiłem w ostatnim odcinku. O nim dzisiaj, ale w pewnym powiązaniu z pomieszczeniem odsłuchowym. Kupujemy nowy komponent audio, taki jak na przykład odtwarzacz C D, odtwarzacz Blu-ray, odtwarzacz Super Audio C D. Kupujemy na przykład wzmacniacz nowy, czy jest to wzmacniacz zintegrowany, czy jest to konstrukcja rozdzielona jako przedwzmacniacz i końcówka mocy. Przynosimy go do domu, rozpakowujemy, tak, ustawiamy w konkretnym miejscu, tak, wyjmujemy odtwarzacz C D, wyjmujemy wzmacniacz, ustawiamy, podłączamy, tak, łączymy to interkonektami, podłączamy do zasilania, no i właściwie to jest wszystko, co musimy zrobić, jeśli chodzi o te komponenty. Teraz wyobraźmy sobie, co się dzieje, gdy kupujemy swój wymarzony zestaw głośnikowy. Oj, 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 tutaj to się w taki sposób na pewno nie skończy, jak z tymi komponentami, o których powiedziałem wcześniej. No bo jaka jest sytuacja? Przynosimy ten zestaw głośnikowy, rozpakowujemy, ustawiamy w pomieszczeniu, w którym mamy słuchać muzyki. Przeznaczyliśmy to pomieszczenie do odsłuchu muzyki, tam ustawiamy zestawy głośnikowe i cały sprzęt audio. No i tutaj zaczyna się eksperyment. Akustyczny eksperyment. Dlaczego? Zacznijmy po kolei.
Zestaw głośnikowy. Ten sam zestaw głośnikowy zagra zupełnie inaczej w pomieszczeniu o różnej powierzchni. Czyli mamy pomieszczenie piętnaście metrów kwadratowych, dwadzieścia metrów kwadratowych, trzydzieści metrów kwadratowych. W każdym z tych pomieszczeń ten sam zestaw głośnikowy zagra inaczej, zabrzmi inaczej. Idziemy dalej. Ten sam zestaw głośnikowy zagra inaczej, zabrzmi inaczej w dwóch różnych pomieszczeniach o tej samej powierzchni, czyli na przykład dwadzieścia czy tam dwadzieścia pięć metrów kwadratowych na przykład, ale o różnych kształtach, o różnych proporcjach. Inaczej zagra w pomieszczeniu o wymiarach cztery na pięć metrów, a inaczej zagra w pomieszczeniu na przykład, które ma, nie daj Boże, wymiary kwadratu. Idźmy dalej. Ten sam zestaw głośnikowy zagra, zabrzmi inaczej w pomieszczeniach o różnych objętościach, o różnej kubaturze. Mogą być to pomieszczenia o tej samej powierzchni, dwadzieścia pięć metrów kwadratowych na przykład, albo trzydzieści, ale o różnych wysokościach, w związku z czym mamy inną objętość przy tej samej powierzchni. Za mało? Komplikujemy dalej. Ten sam zestaw głośnikowy zabrzmi i zagra inaczej w pomieszczeniu, które ma oś symetrii, albo ma dwie osie symetrii, albo w pomieszczeniu, które nie ma osi symetrii, nie jest symetryczne. Zobaczmy dalej. Ten sam zestaw głośnikowy, uwaga, zobaczcie, ile już tu jest eksperymentów, tak? Ten sam zestaw głośnikowy zabrzmi inaczej, spójrzcie tutaj, w pomieszczeniu A i zabrzmi inaczej w pomieszczeniu B. Teraz uwaga, komplikujemy jeszcze dalej. Przechodzimy do tego pomieszczenia A, które ma te dwie osie symetrii. Zestaw głośnikowy, ten sam, zagra i zabrzmi inaczej, ustawiony na tak zwanej krótszej ścianie, gdzie mamy mniejszą, węższą bazę stereofoniczną i zagra, zabrzmi inaczej, gdy ustawimy ten sam zestaw głośnikowy na dłuższej ścianie, gdzie mamy szerszą bazę stereofoniczną. Idziemy dalej. <laughs> Komplikujemy to jeszcze bardziej. Ten sam zestaw głośnikowy w tym samym pomieszczeniu zagra i zabrzmi inaczej, jeśli ustawimy te zestawy głośnikowe głęboko w narożnikach pomieszczenia Zabrzmi inaczej, jeśli wysuniemy je bardziej w głąb pomieszczenia. Zobaczcie, ile już w tym momencie mamy tych różnych kombinacji. W jaki sposób to wszystko się odbywa, jak ta interakcja z pomieszczeniem, z akustyką pomieszczenia, jakie to ma kluczowe znaczenie. I każdy z Was, mając takie możliwości, może sobie te eksperymenty przeprowadzić. Zwróćcie uwagę, to najsłabsze ogniwo, które jest elementem wytwarzającym ostatecznie na samym końcu ten dźwięk, tak, przetwarzający sygnał foniczny na sygnał akustyczny, jego barwa, jego brzmienie w sposób ogromny, wręcz olbrzymi, przez wielu ludzi absolutnie niedoceniany, dopiero przekonują się o tym na miejscu, w domu, w pomieszczeniu, w którym na przykład chcą słuchać muzyki. Interakcja z charakterystyką częstotliwościową pomieszczenia. I teraz zwróćcie uwagę, w każdym pomieszczeniu różne ustawienia zestawów głośnikowych mogą wpływać na różne brzmienia tych zestawów, tych samych zestawów głośnikowych. To jest tylko wierzchołek góry lodowej, naprawdę uwierzcie mi, to jest temat bardzo skomplikowany i sam osobiście wielokrotnie przeżyłem takie sytuacje, gdzie trzeba było doradzać, podpowiadać i tak dalej. Ja mówię wprost, można pewne rzeczy policzyć, ale pewne rzeczy tak naprawdę wychodzą dopiero w praktyce. Bo czasami naprawdę przesunięcie zestawu głośnikowego o dwadzieścia trzydzieści centymetrów w głąb pomieszczenia, albo wręcz przeciwnie, stojące w głębi pomieszczenia, cofnięcie ich troszeczkę w stronę narożników, albo odsunięcie od ścian bocznych, może w istotny sposób zmienić brzmienie tego zestawu. Interakcja tego zestawu głośnikowego z pomieszczeniem jest inna w momencie, gdy on stoi w innym miejscu pomieszczenia. Producenci wysokiej klasy sprzętu audio nigdy nie zakładają takiej sytuacji, że ich produkty, czy to są odtwarzacze C D, czy to są wzmacniacze, czy to są wysokiej klasy zestawy głośnikowe, że one trafią do pomieszczeń tak zwanych multifunkcyjnych. Że to jest jakiś salon, gdzie wstawiamy wysokiej klasy zestawy głośnikowe, ale jednocześnie w tym salonie bawią się dzieci, jednocześnie w tym salonie przyjmujemy gości, w związku z czym jest on w pełni umeblowany tak, aby pełnił funkcję nie pomieszczenia odsłuchowego, ale tak zwanego living roomu.
Nie ma w tym momencie żadnego złotego środka. Nie jesteśmy w stanie pogodzić ognia z wodą w żaden sposób. To jest niemożliwe, żeby w takim pomieszczeniu stworzyć właściwe warunki do odsłuchu. Tacy producenci uważają, że te urządzenia trafiają do pomieszczeń dedykowanych, przeznaczonych do odsłuchu muzyki. W związku z czym zakładają, że te pomieszczenia mają odpowiednią adaptację akustyczną, że są przygotowane do wstawienia tam zestawów głośnikowych wysokiej klasy, komponentów audio wysokiej klasy i nie zakładają, że tam się będzie dziać cokolwiek innego w tym pomieszczeniu. Co jednak zrobić w sytuacji, w której takiego pomieszczenia nie mamy? No w większości przypadków tak jest, że nie mamy takiego pomieszczenia. Niestety, duża część osób, która poważnie słucha muzyki, wybiera słuchawki wtedy, dlatego że słuchawki są niezależne od pomieszczenia, nie ma tej interakcji z akustyką pomieszczenia. Natomiast jeżeli chcemy słuchać na zestawach głośnikowych, no niestety pojawia się problem. I tutaj z pomocą przyszły urządzenia, które swego czasu pojawiły się w zestawach hi-fi. Mam na myśli tutaj tak zwane korektory graficzne wyposażone w generatory szumu różowego i mikrofony pomiarowe. Co takie urządzenie robi? Takie urządzenie służy do wstępnej, szybkiej analizy charakterystyki częstotliwościowej pomieszczenia. Odbywa się to w ten sposób, że ten korektor graficzny znajduje się w torze fonicznym między źródłem sygnału a elementem, komponentem wzmacniającym ten sygnał, czyli pomiędzy na przykład odtwarzaczem C D a wzmacniaczem. Pomiędzy tymi dwoma komponentami audio znajduje się taki korektor. On posiada w zestawie odpowiedni mikrofon pomiarowy i generator szumu różowego. Szum różowy jest to specjalny rodzaj sygnału testowego wykorzystywany w pomiarach akustyki pomieszczeń zamkniętych. Tutaj w tym wypadku służy właśnie do pomiaru charakterystyki częstotliwościowej pomieszczenia odsłuchowego.
Szum różowy ma równą energię na oktawę. Inaczej mówiąc, każdy interwał oktawy, czyli zmniejszenie częstotliwości o połowę lub podwojenie częstotliwości, niesie ze sobą taką samą ilość energii szumu.
W jaki sposób wykonujemy ten pomiar? Do korektora podłączamy mikrofon pomiarowy, który jest na wyposażeniu tego urządzenia, i mikrofon pomiarowy umieszczamy w miejscu, w którym siedzimy, w którym słuchamy, w miejscu odsłuchu. Mikrofon skierowany jest w środek bazy stereofonicznej. Korektor generuje szum różowy, który jest odtwarzany przez głośniki w zestawie głośnikowym. Tak? Zestawy głośnikowe emitują ten sygnał w pomieszczenie. Pomieszczenie odpowiada, w cudzysłowie odpowiada, tak? Jest odpowiedź pomieszczenia, jest ta interakcja. To trafia do mikrofonu pomiarowego i informacja o tym, jaka jest ta charakterystyka częstotliwościowa tego pomieszczenia, trafia do urządzenia. No i teraz mamy jakiś wykres, tak? Tworzy się jakiś wykres. Widzimy, że pomieszczenie pewne częstotliwości podbija, pewne częstotliwości uwypukla, pewne częstotliwości wzmacnia, tak? A pewne częstotliwości tłumi. To jest właśnie charakterystyka częstotliwościowa tego pomieszczenia, ale uwaga, w tym miejscu, w którym my siedzimy. To jest to miejsce, które nas interesuje. Nie stawiamy tego mikrofonu przy ścianie, z tyłu pomieszczenia, gdziekolwiek indziej. W tym miejscu, gdzie my siedzimy. Dlatego, że wynik pomiaru może być zupełnie inny i na pewno będzie zupełnie inny, gdy postawimy ten mikrofon na przykład metr obok albo metr za nami. Nas interesuje to, jaka jest charakterystyka częstotliwościowa tego pomieszczenia w tym miejscu, w którym my siedzimy. I co się dzieje? To urządzenie wprowadza korekcję, która jest lustrzanym odbiciem charakterystyki pomieszczenia. Czyli te częstotliwości, które pomieszczenie lubi, czyli je uwypukla, te częstotliwości korektor graficzny odpowiednią wartość tłumi. A te częstotliwości, które znowuż pomieszczenie wygasza, te częstotliwości ten korektor wzmacnia. Jak sami widzicie, zagadnienie jest bardzo szerokie, bardzo skomplikowane. Jest tu szereg rzeczy, o których warto byłoby powiedzieć. W tym odcinku tylko zaznaczyłem pewne tematy, pewne problemy, pewne sytuacje. Natomiast jeżeli macie jakiekolwiek pytanie, jeżeli chcecie, aby o pewnych zagadnieniach powiedzieć szerzej, piszcie w komentarzach. Będę starał się to uwzględnić, przygotowując następne odcinki. Temat jest olbrzymi. To już wszystko w tym odcinku AUDIOmonolog. Bardzo dziękuję za Waszą aktywność, za Wasze subskrypcje, za polubienia, za komentarze. W myśl mojego hasła subskrybujesz, dopingujesz. Bardzo proszę o kolejne subskrypcje, bardzo proszę o polubienia, bardzo proszę o Waszą aktywność i komentarze. W tym odcinku to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie.